Póki kolana jeszcze dają radę, to dźwigam, ale oczywiście gdzieś tam w okresie też przygotowań staram się już nie podnosić tak dużych ciężarów, bo tak naprawdę też nie trzeba zakładać maksymalnego obciążenia, żeby dawać mięśniom bodziec, nie? Można wykonać naprawdę ciężki trening nóg, nie zakładając 200 czy tam 220, tak jak u mnie to wygląda gdzieś tam w tych maksach na sztangę, tylko można sobie delikatnie zejść, zadbać trochę o kontuzję, a wiadomo, im mniej tkanki tłuszczowej na naszym ciele, tym bardziej gdzieś jest podatny nasz organizm na kontuzję, więc także gdzieś tam warto zwrócić na to uwagę właśnie w okresie przygotowań, nie? Więc dobra, no myślę, że to będzie takie ćwiczenie, gdzie później już będzie mi ciężko cokolwiek powiedzieć, więc staram się jeszcze wydusić jak najwięcej słów w tym momencie, żeby cokolwiek w ogóle gadać w tym materiale. No ale okej, no lecimy sobie pierwszą serię rozgrzewkową. Wiem, że się powtarzam, ale myślę, że jest to też ważne gdzieś tam dla początkujących adeptów siłowni, by nie zaczynać od startu, od maksów, tylko tak jak mówię, tym bardziej, nawet gdzie jesteśmy jeszcze w miarę dobrze rozgrzani, to zawsze przy każdym innym ćwiczeniu jest inny trochę ten ruch, więc warto wrzucić sobie mniejsze obciążenie na początku i zrobić 2-3 serie wstępne, a nawet w przypadku przysiadów często jest też tak, właśnie tutaj warto nadmienić jedną kwestię, że trening nóg jest właśnie zaczynany od przysiadów. Jeśli masz w planie treningowym na nogach pierwsze ćwiczenie jako przysiad, zrób sobie nawet 5-6 serii rozgrzewkowych, żeby te nogi były dobrze dogrzane, zanim zaczniesz siadać tym maksymalnym obciążeniem.